Witajcie w Kotlet T V. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć parę słów o maszynach do wypieku chleba. Pokażę Wam kilka fajnych funkcji, które są powtarzalne w tego typu maszynach, a także podpowiem Wam, którą warto wybrać w zależności od Waszych potrzeb. Po więcej przepisów, a także porad z działu A G D zapraszam Was na stronę w w w kropka kotlet kropka t v.
Automat do wypieku chleba pomaga przygotować domowe pieczywo. Oczywiście można zrobić to samo w piekarniku, ale na pewno w takiej maszynie jest troszkę łatwiej. To, na co warto zwrócić uwagę przy wyborze maszyny, to przede wszystkim jej moc. Im większa, tym lepiej. Chociaż z naszych doświadczeń wynika, że spokojnie moc siedemset osiemset watów jest wystarczająca. Następnie warto, żebyście zwrócili uwagę na ilość pojemników, a także ich pojemność. Niektóre maszyny mają jeden pojemnik, a inne mają wymienny na dwa, co jest na pewno ciekawym rozwiązaniem, jeżeli lubicie jeść różnorodne pieczywo. Jeden pojemnik z dwoma mieszadłami jest na pewno przydatny, jeżeli wasza rodzina jest duża, bo pozwala upiec większe bochenki chleba. Jednak musicie pamiętać, że w maszynie z dwoma mieszadłami odrobinę trudniej wyjąć potem chleb po upieczeniu. Poza tym niektóre maszyny mają dodatkowe foremki pozwalające na wypiek bagietek. Jeżeli lubicie tego typu pieczywo, to na pewno powinna Was zainteresować taka opcja. Jeżeli chodzi o wygląd, oczywiście maszyny są dość podobne do siebie. Na pewno najważniejszym jest to, że wszystkie mają dość czytelny wyświetlacz pokazujący czas pracy, a także wszelkie programy. Każda z maszyn obecnie na rynku w zasadzie ma możliwość zrumienienia skórki w trzech poziomach. Ma możliwość upieczenia chleba z pewnym opóźnieniem, co pozwala przygotować chleb na śniadanie, aby był ciepły. A także podtrzymuje przez siedem minut pracę w razie nagłej awarii prądu. To takie dodatki, ale myślę, że warto o nich pamiętać. Po upieczeniu chleb należy wyjąć z maszyny i tak jak wspomniałam, przy dwóch mieszadłach jest to odrobinę trudniejsze. Fajnym dodatkiem do automatów jest załączony hak. Niby nic, ale ułatwia wyjęcie mieszadła po upieczeniu chleba. Po więcej informacji o wyborze maszyny zapraszam Was na stronę w w w kropka kotlet kropka t v, gdzie przygotowaliśmy znacznie dłuższy przewodnik.